Pozdrawiam z Irlandii Północnej, jestem w górach Cuilcagh. Moim celem jest irlandzki droga do nieba. Atrakcja, która od kilku lat przyciąga mnóstwo turystów, nie tylko z Irlandii, ale i z całego świata. No to idziemy. No i już jestem na szczycie tej góry. No cóż, no bardzo fajne, ciekawe, interesujące podejście tymi schodami. Widoki niesamowite. Można powiedzieć, że jest to bardzo łatwe podejście, spacerowe. Na pewno warto się wybrać. Nie żałuję tej dwugodzinnej podróży z Dublina. Zresztą pogoda jest wyśmienita, także zachęcam wszystkich, aby wybrali się na tą irlandzką drogę do gwiazd, drogę do nieba w górach Cuilcagh. Już wracam powolutku.
To znaczy się z drugiej strony wziął, z drugiej strony wziął i pokazał mi ten,
Schodziłem w górę, teraz wchodzę w dół.
pokazał mi te budynki, co ma.
Słońce
Co ma te budynki, no ale bez przesady.
się skryło za chmurami, ale taki oto jest cały czas widok, taki widok mi towarzyszy.
Nie. Od marca 2021 zaczyna ten koło Trinity College.
Także jest warto było tutaj się wybrać.
Pobierać ten.
Podążam do parkingu. Tu bardzo ciekawe jeziorko.
Bo tam jest tylko.
Pierwszy raz w tej części Irlandii jestem za Cavan.
Can you come up your
Zawsze, kiedy odwiedzam Irlandię Północną w celach turystycznych, odwiedzam też miejscowe sklepy, aby zobaczyć, cóż one oferują. Dziś odwiedzam sklep Asda, no i zrobiłem zakupy alkoholu, bowiem alkohol w Republice Irlandii jest znacznie droższy niż w UK. Taki tip podróżniczy. Po zakupach w Asdzie postanowiłem przystąpić znowu do wędrowania i odkrywam miasteczko Enniskillen w Irlandii Północnej. Tutaj, jak widać za mną, zamek. Bardzo taka pozytywna rzecz w Enniskillen. Zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych. Ale często zdarza się, w szczególności w Wielkiej Brytanii, że dodawane są napisy w języku polskim, bowiem wielu naszych rodaków nie wie, jak zachować się w obcym kraju. Jak widać, w Enniskillen Polacy nie przynoszą wstydu ojczyźnie.